Jesteśmy w rejonie, w którym w 1939 roku operowała armia Łódź. A mówiąc dokładniej, znajdujemy się w okolicach miejscowości Grabno. Tutaj w pasie działania 28. Dywizji Piechoty znajduje się 5 schronów, których w pierwszych dniach września miał za zadanie wykorzystać do obrony 36. Pułk Piechoty Legii Akademickiej pod dowództwem podpułkownika Karola Jana Ziemskiego. Nawiasem mówiąc, niezwykle ciekawej postaci i dlatego zachęcam i polecam zapoznać się z jego biografią. Jak informuje nas sieć www, poza ogniem artylerii i działaniami lotnictwa nie toczyły się tu większe walki. Zaś dywizja, zgodnie z rozkazem, odchodzi w nocy z 5 na 6 września. Jest to ciekawy schron polowy, tradytorowy, dwustronny, tak zwany uszatek, który znajduje się na zakolu rzeki Grabii. Niestety schron jest mocno zaśmiecony, mocno zarośnięty, przez co pokazanie go w pełnej okazałości do najłatwiejszych nie należy. Pełne omówienie budowy tego typu schronów nastąpi najpewniej w którymś z kolejnych odcinków, kiedy dokładnie będziemy mogli obejrzeć ucho, nawis osłaniający strzelnicę, przelotnie, czy chociażby nawet samą strzelnicę. Tymczasem przedstawiamy schemat schronu z tego odcinka.
A tutaj widzimy charakterystyczny rdzawy kamień bazaltowy, który do budowy tego schronu został wydobyty na Kresach Wschodnich w miejscowości Janowa Dolina. Bazalt ten był transportowany koleją do miejscowości Rusiec i stamtąd prawdopodobnie transportem konnym na miejsce budowy. Pręty użyte do budowy schronu miały średnicę 1 lub 2 cm. Jak widać, wejście do schronu w okresie powojennym zostało zamurowane.